Podstawowym problemem, jeśli chodzi o zabytki, o pojęcie krajobrazu kulturowego, jest właśnie sama prawna definicja, jest jednoznaczna definicja krajobrazu kulturowego. W ustawodawstwie polskim brakuje ścisłej i jednoznacznej definicji krajobrazu, nie ma jej również w literaturze przedmiotu. Tu krajobraz definiowany jest odmiennie w naukach o ziemi, ekologii, rolnictwie, architekturze. W ustawie o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami krajobraz kulturowy określony jest jako przestrzeń historycznie ukształtowana w wyniku działalności człowieka, zawierająca wytwory cywilizacji oraz elementy przyrodnicze. Dziedzictwo kulturowe z kolei to wszystkie elementy tworzące i kształtujące naszą kulturę, a więc tradycje, dzieła sztuki, książki, wynalazki, budynki, filmy, wspólna historia, muzyka, kuchnia, istnieje nawet pojęcie dziedzictwa kulinarnego i wiele innych. Dziedzictwo kulturowe dzielimy na materialne, a więc takie, którego możemy dotknąć, oraz niematerialne, czyli takie, którego dotknąć nie możemy, na przykład mity i obyczaje. Elementem składowym krajobrazu kulturowego i dziedzictwa kulturowego jest zabytek. Potoczne rozumienie słowa zabytek czy określenie zabytkowy nie budzi kontrowersji. Jest to stary kościół, zamek, dawne klejnoty czy obrazy. Jednak naukowe zdefiniowanie nie jest już takie proste. Różne dziedziny nauki, np. historia sztuki, architektura, filozofia, nie określiły jednej uniwersalnej charakterystyki tego pojęcia. Definicję potrzebną w ustawodawstwie i postępowaniu administracyjnym określiły przepisy prawa i tego znaczenia dotyczy niniejszy wykład. W rozumieniu aktualnie obowiązującej ustawy pochodzącej z 2003 roku zabytkiem jest nieruchomość lub rzecz ruchoma będąca dziełem człowieka i stanowiąca świadectwo minionej epoki lub zdarzenia, której zachowanie leży w interesie społecznym. Zabytki powinny posiadać wartość historyczną, artystyczną lub naukową.
która predestynuje je do szczególnego traktowania i ochrony. W definicji występującej w przepisach prawnych istotą są sformułowania dzieło człowieka, miniona epoka lub zdarzenie, interes społeczny, wartość, które powinny mieć odniesienie do obiektu, by móc uznać go za zabytkowy. Tak więc obiekt, przedmiot lub nieruchomość gruntowa lub budynkowa powinien mieć cechy rzeczy związanej z działalnością człowieka w przeszłości, która jest wartościowa w sferze materialnej i niematerialnej oraz istotna dla społeczeństwa. Obecnie zabytki nie mają określonej cechy wartościującej je, ale różnicującej je w sposób ich ochrony, umieszczając w odpowiedniej rangi rejestrach czy ewidencjach. Zapisanie zabytków w danym wykazie skutkuje określonym rodzajem rygorów dotyczących opieki nad nim, w tym pozwoleń odpowiednich urzędów i wymagań wobec osób prowadzących pracę przy zabytku. Używane nadal przez niektórych miłośników historii pojęcie klasy zabytku, odnoszącego się do dawnych kategorii. Państwo na pewno spotkaliście się z tymi pojęciami jak zabytek klasy 0. Od połowy lat 70. XX wieku już nie obowiązuje i nie powinno być stosowane. Coraz częściej opisując czy planując działania związane z obiektami zabytkowymi i ich otoczeniem, nie odnosimy się do pojedynczego zabytku, ale do przestrzeni kulturowej lub krajobrazu kulturowego. Są to określenia pełniejsze, uwzględniające zarówno bezpośrednie otoczenie konkretnego obiektu, jak i szerszy kontekst przestrzenny, uwzględniający zarówno przemiany historyczne i cywilizacyjne, jak również elementy przyrodnicze przekształcone w wyniku tych procesów. Posługiwanie się szerszymi znaczeniami, pojęciami stwarza możliwość oceny zabytku w większym wymiarze, w celu np. ochrony wartościowych widoków na zabytek, panoram, czy też ochrony przed szkodliwym oddziaływaniem czynników zewnętrznych. Czas powstania obiektu nie jest głównym kryterium uznania go za zabytek. Owszem, należy brać pod uwagę określenie miniona epoka, co jest odniesieniem do przeszłego okresu, zamkniętego w jakimś ważnym wydarzeniem historycznym, ale nieprecyzyjnym sformułowaniem chronologicznym. Koniecznym warunkiem jest także pozytywne nacechowanie estetyczne lub badawcze obiektu zabytkowego oraz wartości społeczne czy kulturowe. Zabytki zachowują wartość i podlegają ochronie i opiece bez względu na ich stan zachowania. Zabytki są elementem szerszej przestrzeni przekształconej przez człowieka, nazywanej krajobrazem kulturowym.
Tyle definicje. Teraz zacznę mówić od siebie, już niestety nie tak pięknie. Proszę Państwa, często w pracy spotykam się z takim zarzutem, że coś, co dla danej osoby jest zabytkiem, nie jest przez urząd konserwatorski chronione. Niestety człowiek jest takim zwierzęciem, istotą, która musi wszystko porządkować, musi dzielić na kategorie, na klasy, na grupy. Dotyczy to także zabytków. Mamy zabytki, które są chronione przez prawo oraz są zabytki, które funkcjonują w naszej świadomości przez to, że wydają nam się właśnie z dawnej epoki, wydają nam się ważne pod względem estetycznym czy też historycznym. Natomiast na co dzień mam do czynienia z zabytkami, które podlegają podziałom związanym właśnie na formy ochrony prawnej. I tutaj najważniejszą dla nas ochroną prawną występującą na terenie miasta jest wpis do rejestru zabytków. W prawodawstwie polskim istnieją jeszcze inne formy ochrony prawnej. Jest to pomnik historii, uznanie za pomnik historii. Jest to wyjątkowa ranga na listę pomnika historii, czy uznanie za pomnik historii. Uznanie za pomnik historii dokonuje się na podstawie rozporządzenia prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. I na terenie województwa lubuskiego w tej chwili mamy 3 pomniki historii. Zespół poaugustiański w Żaganiu, Park Mużakowski i ostatnio w tym roku właśnie został za pomnik historii uznany kościół w Klępsku. Na terenie miasta Gorzowa niestety nie mamy takiej rangi. Ma to ogromne znaczenie. Uznanie za pomnik historii wiąże się między innymi z wysoką punktacją przy rozpatrywaniu wniosków o dofinansowanie, czy w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego, czy na przykład <clears throat> przez Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. Następną taką formą ochrony zabytków jest park kulturowy.
O ile w przypadku pomnika historii, pomnikiem historii może zostać pojedynczy obiekt, na przykład kościół, pałac czy park, to akurat park kulturowy jest to zespół krajobrazowo-przyrodniczo-kulturowy. Nie tylko wchodzą tam obiekty zabytkowe, obiekty budowlane, ale także muszą być walory przyrodnicze. Dla nas w tej chwili parki kulturowe mają ogromne znaczenie ze względu na pewne możliwości prawne. Tutaj, ponieważ park kulturowy powołuje Rada Miasta albo Rada Gminy. I kilka samorządów wykorzystało właśnie tą formę ochrony prawnej, tworząc parki kulturowe na terenach śródmiejskich, takich jak Stare Miasto w Krakowie, Stare Miasto w Poznaniu, we Wrocławiu. I dzięki tym bardzo rygorystycznym zapisom w uchwale powołującej park kulturowy można uporządkować kwestie dotyczące reklam, estetyki właśnie w tych bardzo cennych ośrodkach miejskich. Na terenie województwa lubuskiego istnieją dwa parki kulturowe. Park kulturowy Młyny w Bogdańcu i park kulturowy związany z grodziskiem, stanowiskiem archeologicznym w Wicinie, w miejscowości Wicina. Natomiast na terenie miasta Gorzowa niestety nie mamy parku kulturowego. <clears throat> Następna kategoria, rodzaj prawnej ochrony zabytków to jest wpis do rejestru zabytków. Na terenie miasta Gorzowa mamy 72 obiekty wpisane do rejestru zabytków, ale pod pojęciem obiekty rozumiemy różne rodzaje nieruchomości, ponieważ wpisany do rejestru zabytków, tak zwanych zabytków nieruchomych, obejmuje także układy urbanistyczne i w tym wypadku jest to układ urbanistyczny Nowego Miasta, układ urbanistyczny Zamościa, czyli tego osiedla robotniczego na Zamościu. W rejestrze zabytków znajdują się zespoły budowlane, architektoniczne, takie jak zespół szpitala psychiatrycznego, zespół szpitala dziecięcego. W rejestrze zabytków znajdują się pojedyncze budynki, ale także założenia parkowe i cenne, dawne cmentarze. Do rejestru zabytków wpisuje się także obiekty ważne, cenne dla krajobrazu kulturowego miasta w zakresie techniki, rozwoju przemysłu miejskiego. Niestety mamy ich niewiele i niewiele ocalało. Następną formą prawną ochrony zabytków są zapisy w miejscowych planach zagospodarowania przestrzennego oraz w decyzjach o warunkach zabudowy, w decyzjach o ustaleniu lokalizacji celu publicznego. Bardzo ważne dla miasta, dla kształtowania miasta są właśnie treści zawarte w tych dokumentach strategicznych miasta, planistycznych miasta i należy bardzo, bardzo uważać na to, w jaki sposób te zapisy są formułowane. Także Państwo na pewno nieraz spotkaliście się z taką formą właśnie jak miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego i treści dotyczące ochrony krajobrazu kulturowego.